Chcemy zwrócić uwagę na wiele spraw, które myślę są ważne dla przedsiębiorców, ale tych przedsiębiorców i dużych, i tych mniejszych, bo tak myślę należałoby na cały problem spojrzeć, że inne problemy ma lokalny, mały przedsiębiorca, który prowadzi jednoosobową firmę, który zatrudnia dwie, trzy osoby, czy prowadzi firmę rodzinną, a inne pewnie problemy, z innymi problemami boryka się duży właściciel dużej firmy, która zatrudnia kilkadziesiąt czy kilkaset osób. Chcemy z programów europejskich przy współpracy z Pomorską Agencją Rozwoju Regionalnego uzbroić tereny inwestycyjne Słupskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, które znajdują się w granicach administracyjnych miasta Słupska. Rozmawiałem już o tym z prezesem Pomorskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Chcemy zmienić całkowicie filozofię promocji miasta Słupska, nie nakierowaną do środka miasta Słupska, tylko na zewnątrz i promocję wspólnie z biznesem i też nakierowaną na to, żeby biznes do Słupska przyciągać. Tu wzrastają atuty inwestycyjne miasta Słupska. Droga S6 już jest przesądzona, więc ta atrakcyjność i Słupska, i terenów Słupskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej niewątpliwie wzrasta. Będziemy wspierać słupskie uczelnie w tworzeniu kierunków inżynieryjnych, technicznych, tych poszukiwanych na rynku pracy przez tych potencjalnych inwestorów, którzy chcą zainwestować w Słupsku. To jest ten problem, o którym mówiłem wcześniej, bardzo często zgłaszany przez firmy rozważające zainwestowanie w Słupsku. I to są te rzeczy, które w dużym stopniu dotyczą biznesu, ale tego dużego biznesu, a też chcielibyśmy parę rzeczy przeprowadzić, które są, myślę, ważne dla tych mniejszych przedsiębiorców. Chcielibyśmy stworzyć biuro wspierające firmy, pomagające firmom, tym najmniejszym firmom lokalnym w pozyskiwaniu środków europejskich. Jest wiele programów europejskich adresowanych do podmiotów gospodarczych, tych małych podmiotów gospodarczych. W takiej jednoosobowej firmie czy w rodzinnej firmie trudno zatrudnić kogoś, kto się będzie specjalizował w pisaniu programów czy w pomocy w aplikowaniu o środki europejskie i my chcielibyśmy, żeby samorząd w tym pomagał, najlepiej we współpracy z innymi ościennymi samorządami, no bo biznes to jest coś takiego, gdzie granice istnieją bardzo umownie, to granice na mapie powiatu pomiędzy gminami, one są ważne dla tych, którzy zarządzają samorządami, one są mniej ważne dla szeroko rozumianego biznesu. Chcemy na bazie programów, planów zagospodarowania przestrzennego chronić lokalną przedsiębiorczość. Mamy w Słupsku bardzo duże nasycenie dyskontów. Mi się wydaje, że to już jest takie nasycenie, o którym możemy śmiało powiedzieć, że nie ma problemu z dostępnością mieszkańców do dyskontów. Więc chcielibyśmy też większy nacisk położyć na współpracę z tymi stowarzyszeniami lokalnych kupców, tak żeby oni na bieżąco mieli wgląd w plany zagospodarowania przestrzennego, żebyśmy mogli wspólnie przy pomocy planów zagospodarowania przestrzennego również wziąć pod uwagę ich interes, gdzie oni często prowadzą w takich pojedynczych boksach, w poszczególnych halach swoje rodzinne przedsiębiorstwa. Tutaj powinna być zachowana taka zdrowa równowaga, żeby również ten lokalny, mały biznes nie uciekał uwadze władz samorządowych. Zaproponujemy coś, co w jakimś części w Słupsku już wystąpiło, ale tylko jeśli chodzi o firmy o firmy publiczne, o firmy miejskie. Będziemy chcieli wspierać lokalnych przedsiębiorców w takich zakupach grupowych mediów, tak, między innymi przede wszystkim energii elektrycznej. To jest możliwość znacznego ograniczenia kosztów. Myślę, że to jest ważne dla wszystkich przedsiębiorców, i tych mniejszych, i tych większych, ale jakby można wspólnie dyktować trochę lepsze warunki i to może być ważny element, jeśli chodzi o ograniczenie kosztów prowadzenia działalności gospodarczej. Chcemy wprowadzić coś takiego jak lokalną markę i jednocześnie zachęcać mieszkańców Słupska do czy korzystania z usług, czy nabywania produktów tu na miejscu wytwarzanych. W ten sposób poprzez taką lokalną markę chcielibyśmy wspierać również tych wszystkich, którzy płacą podatki tutaj w Słupsku, bo taki lokalny przedsiębiorca, który prowadzi firmę rodzinną, podatki, które on płaci, zostają tutaj w mieście. Ludzi, których zatrudnia, również tutaj w mieście zostaje udział w podatku PIT od tych osób. I wreszcie chcielibyśmy, aby działa to trochę przy prezydencie miasta Słupska, taka lokalna rada biznesu, to się nazywa w tej chwili przy prezydencie miasta. Ja chciałbym, żeby to było też w dużym stopniu nakierowane na te małe podmioty, tak żeby bardziej wsłuchiwać się w głos tych małych firm, które, jak powiedziałem, to są często jednoosobowe firmy albo rodzinne, zatrudniające po dwie, trzy osoby. Chcielibyśmy, żeby ten głos tutaj był bardziej również słyszany przez władze samorządowe miasta Słupska. To tyle w dużym skrócie. Te rzeczy w większości, o których powiedziałem, znajdują się w naszym programie i to są rzeczy też, jak widzicie, bardzo realne. Tutaj nie potrzeba jakichś wielkich kosztów, to potrzeba trochę zmiany podejścia, zmiany filozofii i wykorzystania też tych atutów, które za chwilę się będą pojawiać, jak chociażby przesądzona budowa drogi ekspresowej S6. A duży, duży biznes, bo w kontekście szóstki mówimy w dużej części o dużym biznesie, to jest to coś, co planuje z wyprzedzeniem wieloletnim, więc to, że nawet ta droga powstanie za lat powiedzmy 4, 5, 6, różne odcinki w różnych okresach będą powstawać, to już jest dobry, dobry moment do tego, żeby zacząć inwestować w Słupsku. Jest duża część strefy ekonomicznej i w mieście Słupsku jeszcze nie uzbrojona, którą trzeba uzbroić, ale też i już uzbrojona w Redzikowie i to nie ma znaczenia, że to jest w Redzikowie, tak, a nie w Słupsku, to nie ma potrzeby, żeby jakąś rywalizację prowadzić z gminą Słupsk, bo jeżeli tam powstanie też duże przedsięwzięcie, jeżeli tam będzie duża inwestycja, to też mieszkańcy Słupska również będą tam pracować i udział w postaci podatku PIT również zostanie w Słupsku. Dzięki.